To jest ten niebieski kwadracik z tym takim białym trójkątem w środku i taką postacią czarną człowieczka w ruchu. To jest, słuchajcie, informacja dla takich pieszych jak wy i osób też dorosłych i kierowców, że w tym miejscu jest przejście dla pieszych. Nawet jak nam śnieg spadnie w zimę i służby nam nie odśnieżą ulicy, to każdy wie, że tu jest przejście dla pieszych. Pod spodem, tak jak tu jedno dziecko powiedziało, jest taki ten kwadracik żółty z tą dziewczynką. To jest znak, który się nazywa Agatka. Dlaczego on się nazywa Agatka? Nie wiem. Tak się ta nazwa zwyczajowa przyjęła. A wiecie, co ten znak oznacza? To jest taka informacja, słuchajcie, dla wszystkich kierowców, tylko i wyłącznie dla kierowców. I on mówi tym kierowcom, że to przejście dla pieszych w sposób szczególny uczęszczane jest przez dzieci. Takie znaki drogowe stawia się tylko i wyłącznie przy szkołach, jakichś świetlicach, to nie tylko przy szkołach podstawowych, ale szkołach muzycznych. Dlaczego, słuchajcie? Dlatego, że to jest też przy okazji informacja dla każdego kierowcy, że tutaj na tym przejściu dla pieszych